Tutaj jesteśmy, proszę Państwa. Witam Państwa serdecznie. Tu się Karol Przyspana. Samson. Karol Samson. Dzisiaj czyta Konrada, ale nie... Oczywiście imienimy Jana Kochanowskiego. Dyszczowy sierpień 2020. Znowu zaczęło padać. Jak tylko Karol przyszedł, powiedział, wyciągnął książkę z Konradem, zaczął padać. Nie wiem, o co chodzi. Ale dzisiaj zaproponujesz Listę. Dzisiaj zaproponuję A, Państwu, mimo listę. tego, przepraszam, mimo tak. tego y, anturażów doszliśmy do wniosku, że jednak byłoby bardzo fajnie, jakbyś przeczytał jakiś fragment. Kilka listów, dosłownie kilka listów z tego okresu średniego. Wysłuchają Państwo Konrada, wysłuchasz Rafale też z nami Konrada pomstującego na Dostojewskiego, bo to była jego wieczna nemezis. On pisarstwa dostojewskiego nienawidził i w bardzo barwny i spektakularny sposób potrafił donieść swoim korespondentom o tym, więc trochę tego złoszczącego i pomstującego się Konrada. Konrada też neurotyka, ale też trawionego już licznymi chorobami. No to są listy już po 1910 roku. Ukuła się taka brzydka teza wśród konradystów, że mamy taki okres wzrostu Konrada i upadku, schyłku. I często bardzo niesprawiedliwie te opowieści, opowiadania czy powieści, które pisał po 10 roku, po tych najpoważniejszych atakach podagry, kiedy, kiedy też tak coraz bardziej neurotycznie spoglądał na swoją twórczość, że te powieści tracą na jakości. Mhm. To jest krzywdząca teza, ale bardzo głęboko osadzona w Konradystyce. To trochę z tego pomstującego okresu mhm. listów Państwu przeczytamy, też w ramach odmiany, bo tak. myślę, że Państwo tego Le potrzebujecie. oddech, no po czterech odcinkach to myślę, że jest bardziej głód niż e, potrzebny oddech, ale postanowiliśmy zrobić taki lekki oddech. W związku z tym robimy klaśnięcie i zaraz wracamy. Aha, bo jeszcze. Dobra, przed klasięcie. Przed klaśnięciem. Po, powiedz, z jakiej książki? To jest, wydał tę to, listę? Jest, to jest książka wydana w czasach zupełnie zamieszłych 1968 rok, proszę Państwa. Listy. Pierwsza z rzeczy, o które postarał się Zdzisław Najder, chcąc wydać Konrada w Polsce w przekładzie jego żony Haliny Karol Najder. Listy nakładem Państwowego Instytutu Wydawniczego. Zacznamy. Joseph Konrad do Johna Galsworthiego, 17 maja 1910 roku. Kochany Jacku, skończyłem ostatnio korektę razumowa w nocy w ubiegłą środę, powiedzmy, tydzień temu. Przez następne 24 godziny leżałem bez ruchu, ale nie tak rozbity, jak się obawiałem. Potem musiałem napisać list do zacnego Roberta. Właściwie musiałem napisać dwa listy. Wczoraj wysłałem drugi. W przerwach kładłem się do łóżka i sapałem. Nie próbowałem nawet do ciebie pisać. Sądziłem, iż garnet zawiadomi cię, że książka nie jest już w moich rękach i że nareszcie rozpoczęły się pertraktacje. Wykazał nadzwyczajną przyjacielskość i dobroć, ofiarowując przeczytanie i poprawienie przepisanej na czysto ostatniej wersji. Na skutek trzech kolejnych przeróbek. Pierwszy, roboczy maszynopis, zawierał wiele zdań niegramatycznych lub nawet pozbawionych sensu. Ja zaś nie mogłem znieść myśli o powtórnym brnięciu przez tę płytką i lepką maź. Jestem jeszcze przecież tylko nieszczęśliwym rekonwalescentem, ból w kostkach obu nóg i w jednej kiści, lewej, na szczęście, utrzymuje mnie w stanie nieprzyjemnej irytacji. Mogę przejść zaledwie parę jardów kuśtykając. Głos mi również jeszcze całkiem nie wrócił. Chwilami ledwo mnie można słyszeć. Nie ma to większego znaczenia, tyle tylko, że Jackolow wspaniale naśladuje moje zanikające tony, rugając swego ulubionego misia. Podobno parę dni temu zademonstrował jakimś kmiotkom mój sposób utykania, wywołując niemałe zdziwienie. Wszystko to płynie z niewinności jego serca. Urządza te przedstawienia z największą powagą. Przywiązaniu do ptaków, kwiatów i maszyn podobny jest do brata, Borys będzie próbował zdać egzamin wstępny na Oxford, Cambridge, tydzień temu wrócił do Loton na jeszcze jeden okres. Będąc w domu poświęcał mi wiele czasu, był bardzo taktowny wobec swego kłótliwego ojca i naprawdę bardzo pomocny w porządkowaniu rękopisu. Ułożył 600 stron. Nienumerowanych i dość pomieszanych, co ranka pracując bardzo metodycznie, ze spokojną wytrwałością po jakiejś godzinie. Niełatwo jest to robić jedną ręką w dodatku w łóżku, więc naprawdę rad byłem z jego pomocy. Na dworcu przed odjazdem powiedziałem Jesse, myślę, że się powiedział Jesse, myślę, że się rzeczywiście na coś tacie przydałem. Istotnie bardzo mnie podniósł na duchu. Wydał mi się zdrów i silny. Powracam więc do świata. Właściwie nie zupełnie o to chodzi. Trochę to jak przenoszenie się z jednego piekła do drugiego. Nie myśl, że jestem niewdzięczny wobec bogów i ludzi i wobec Ciebie. Nie można się uwolnić od tego poczucia. Cieszę się nawet, żem zamienił jedno piekło na drugie. Nie czuję się bowiem bezradny ani stracony. Wprost przeciwnie, mam nawet coś w rodzaju wiary. Może to jednak tylko oznaka początków rozmiękczenia mózgu. Jakkolwiek by nie było, cieszę się, że to odczuwam. Wszystko jest lepsze od czarnej melancholii, która może być objawem manii religijnej. Jeszcze o tym, że mózgu. Dłuższy wysiłek jest ponad jego siły. Piszę kawałkami po 10 minut. Takie są moje obecne możliwości. Niemniej jednak rozpocznę jutro nowelę, choćbym miał diabła zobaczyć. Ma być komiczna, tło morskie, a przedmiotem, przedmiotami będą kartofle. Tytuł: Uśmiech szczęścia. Oby to był dobry omen, tyle że ja niezbyt wierzę w omeny. Co do Pingera, to staram się, tenipotentem jest garnet, uzyskać obietnicę trzech funtów za tysiąc słów w momencie złożenia rękopisu, skoro. On się inaczej nie godzi. Nie sprzeczam się z nim na ten temat i nie miałbym żadnych zastrzeżeń, gdybym posiadał pewność regularnej wydajności. Zaryzykuję twierdzenie, że mogę, jeśli nie rozłoży mnie jakiś cios, wydusić z siebie około 100 tysięcy rocznie. Oczywiście byłaby to praca kajdaniarska, ale mniejsza o to. Jest, jest to wiejski dom o dość dużych pokojach z półtora akrasadu otoczony polami i 750 akrami niegrodzonych lasów, po których mogę się swobodnie włóczyć. 5 mil od Ashford i tylko mila od Ham Street Station, do której dochodzą te same pociągi co to Smith, tyle że podróżni muszą się przesiadać w Ashford. Miejsce bardzo atrakcyjne i niedrogie. Może to szalony pomysł, ale albo się przeniesiemy, albo się załamię. Moje nerwy są na skraju wytrzymałości. Do pracy potrzebuję całkowitej ciszy. I będę ją tam miał. Faktem jest, że również skończyły się czasy wiejskich domów za 20 funtów rocznie. Ten dom nie jest wcale droższy od innych, które oglądaliśmy w ciągu ostatniego półtora roku. Dlatego go zadatkowałem. Nie mogę zostać w tej stosunkowo drogiej dziurze. Od czasu choroby stała się dla mnie nienawistna. Potrzebna mi jakaś zmiana. Nie będę na razie więcej pisał. Chciałem ci dać znać, że się znów biorę w garść. Ufam, kochany Jacku, że uratowałeś mnie dla wyższych celów. Poczta gotowa do odejścia nasze. Najserdeczniejsze uściski, Twój oddany Joseph. Konrad. Karol, mamy za sobą cztery odcinki. To będzie piąty. Coraz więcej osób odsłuchuje to. Część nawet reaguje. Mam poczucie, że, że robimy coś dobrego. Mam poczucie też, że, że z każdym kolejnym odcinkiem um, zaczynam rozumieć, mm -hmm. na czym to polega. Zbaczcie, bo to, jest to jest satysfakcja dla gości, która, dla słuchaczy, ale co tobie to daje? To jest to, co ja mogę dać słuchaczowi. Ja mm, okay. ech, bardzo. E, ja, ja, ja czasami mam bardzo duże problemy z reakcją typu podziękować. Bardzo Aha. mi miło, naprawdę no, podwechtała pani moje, moje próżne ego. Mam problemy z tego typu reakcjami. Jedyny, e, kiedy słyszę komplement. E, jedyne, co mogę dać słuchaczowi, to zrobić to jeszcze lepiej. Wiem, że wiem, że tu nie ma rozbiegu, że w styczniu przystępując do, do tego z, y, cyklu, sam czyta, Konrada, e, mówiąc... Zrobimy tylko jeden odcinek, później tak. zobaczymy, e, czy będzie duży odzew. Jak będzie duży, to kontynuujemy, jak będzie mniejszy, to nie. Jednak e, i Tobie, i mnie to sprawia tyle przyjemności, że mimo to, że nie mamy za to pieniędzy żadnych, a jesteśmy w takim wieku, że jednak powinniśmy mieć się za pracę pieniądze, to, to jednak kontynuujemy. Ja też chciałbym e, się tutaj by sprostować, bo to tak brzmi jakby reakcje czytelników czy słuchaczy były dla mnie nieistotne. A one są bardzo istotne, one, one, one mnie budują. No, na, pewno, na pewno te reakcje, których oczekiwaliśmy, mm, byłyby i są nam bardzo potrzebne, żeby, żeby, żeby trwać w tym postanowieniu. Wierzymy, że jest o czym mówić, bo opowiadania Konrada nie są w ogóle znane. Proszę Państwa, śmiało proszę pisać. Będzie nam bardzo miło, wiesz, tak, naprawdę. Państwa. Proszę wziąć na poprawkę naszą introwertyczną naturę, że nie potrafimy Państwu odpowiedzieć. Same, same eks <grym>. Nieźle się dobraliśmy, w ogóle. <grym. <grym> tak, tak że, e, także tak, no ja, ja ze za, za swoją zasłoną lektora, wykładowcy, mogę mówić do Państwa cały czas, ale, ale trudno mi, Sperpan, przejść na perty. Bardzo Ci dziękuję za to, że powiedziałaś powiedziałeś kilka dobrych słów o tym, co robimy. No ale co tobie to daje? Co mi to daje? Mi to daje warsztat, warsztat głosu, warsztat wrażliwości, mi to daje jakiś rodzaj Czy odkrywasz w ogóle wewnętrznego Konrada? wytchnienia. Może, odkrywam przy tym Konrada, odkrywam. Już nie chcę. Bo musisz dokonać wyboru, prawda? Muszę dokonać A... wyboru, muszę dokonać wyboru i to okay. wybór niełatwy. To nie jest wybór ze względu na iskrę albo na przykład jest... bracia Karamazów Dostojewskiego, łagodno, o, Dostojewskiego przeczytam, tak? Nie, to musi być Konrad. Od początku do końca Konrad, proszę Państwa, bo założeniem tego cyklu było to, że przystępujemy trochę do rzeczy z perspektywy tego, że zajmuję się Konradem od lat. Jestem badaczem i, i znam te teksty i przez serce, i przez rozum to pewnie komplikuje przekaz nieraz, ale, ale znam je, znam je i, i mogę je przekazać. Nie, nie muszę do nich przygotowywać, wykonując wiele, wiele rzeczy naraz. Przeczytać, zrozumieć, pogłębić, zinterpretować dla siebie, dla innych. Modulować głos. Wiele rzeczy musimy robić dostając audiobook na zamówienie. Tu te teksty we mnie żyją i, i te teksty usiłujemy przekazać. One nie zawsze są chwytliwe i to jest też bardzo trudne, aby przedrzeć się przez ten opór tekstu Konrada, bo Konrad zawsze stawia opór i nieraz będą Państwo czuli naturalne znużenie słuchając tego tekstu, ale to jest opór, który wynika z tego, że eksperymentował. Eksperymentował z formą. Z tą małą formą i te opowiadania są naprawdę ciekawą areną eksperymentu, a są przecież w Polsce niemal całkowicie nieznane. To też do nas docierało, Rafale, że, że nie. Nie znaliśmy tak, tych że, opowiadań, że, że one po raz pierwszy ktoś tam odsłuchał. Mam, y, mam nadzieję, że to też sprowokuje do tego, żeby sięgnąć po, po, po Konrada, czy po opowiadania Konrada. Y, też y, było założenie, tak jak pierwsze rozmowy, ta muzyka w tle. Myślę, w, że będzie, jest dobrym. Tak, nie będzie nam przeszkadzała. <laughs> y, ale y, też jest tak, sytuacja wygląda, że na początku była idea jakiegoś audiobooka. Ale doszliśmy do wniosku, że jednak podcast, który jest taką luźniejszą formą, czyli możemy sobie pozwolić na pewnego rodzaju niedociągnięcia albo wtrącenia, czyli to, że zaczynamy rozmawiać, czy teraz rozmawiamy, to jest rodzaj podcastu i też takie zejście z tej katedry. Tak, tak. Wydaje mi się, że praca nad podcastem jest zupełnie czymś innym niż praca nad audiobookiem. To nie jest praca, e, praca z warsztatem aktorskim, który, który może być uszanowany tutaj. No my mamy często dwie, trzy godziny, w których ja, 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 ja staram się przy szklance wody e, pracować emocjami na tyle, na ile potrafię, a potrafię amatorską, chociaż miałem swoje, swoje związki z teatrem. Ale to też jest, proszę Państwa, e, urok, urok, urok e, podcastu. To daje. Pewne wrażenie dla Państwa mówienia dla publiczności. To, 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 to nie jest e, inscenizacja, to nie jest rzecz taka wycyzelowana do granic. Także e, na każde wypowiedziane słowo pada odpowiednie ciśnienie pietyzmu, kunsztu, warsztatu. Staramy się oczywiście, ale to też jest m, rodzaj spektaklu. Podcast jest rodzajem spektaklu, kiedy pada pierwsze słowo, ja przy tej szklance wody, której ilość powoli topnieje, którą zostało napała. Ale dostaję Rafała, mu herbatę też <grym> też jest herbata, ja tego herbata wysuszać. <grym> przy tej szklance wody wiem, że jeśli padło pierwsze słowo, musi paść ostatnie. Częstokroć jest tak, że to ostatnie słowo pada coraz szybciej. W styczniu nagrywaliśmy przez 4 godziny, w czerwcu nagrywaliśmy przez 2 godziny. To jest, proszę Państwa, Jakiś taki rodzaj misterium. Po prostu to misterium się zaczyna i nie ma paus. Nie ma momentu, że spotykamy się następnego dnia, żeby nagrać kolejne trzy rozdziały, a aktor czy lektor ma czas, aby zastanowić się nad tym, jako, jaką jakąś głosową projekcję narratora dać swojemu słuchaczowi. Można powiedzieć, że to się zaczyna w momencie, gdy dzwonisz do mnie czy piszesz, mówisz Rafał, Chciałbym jestem gotowy, tak? co robimy? Później otwieram drzwi, bo te dwa pierwsze odcinki były nagrywane na wsi, więc musieliśmy tam kawałek pojechać. Tu ale tutaj w Warszawie, otwieram drzwi, zaczyna się. Później wychodzisz, zamykamy, ja to zaczynam montować, czasami mi to dłużej wychodzi. Schodzi się z tym. No ja czasami jest też tak, że no, ja jestem w środku tego, ty widzisz początek i koniec, a ja w środku na przykład słyszę z tyłu głowy cholera, jak to się próje, po prostu. Są te momenty. I tu nie chodzi o przejęzyczenia, proszę Państwa, nie chodzi o lapsusy, ale po prostu czuję w głowie, że brakuje mi zapasu emocji, aby pewną sytuację emocji wyrazić. A Konrad uwielbia tautologię. To jest pisarz wielkiego realizmu, który nie będzie umieszczał fajerwerków ani lokował postaci w jakichś sytuacjach granicznych, gdzie będzie szarpanie szat, tragedie, samobójstwa, etc. Co trzy co, co, strony. Nie da się wpuścić dymu nastroju na scenę. Jak odbierasz to miejsce? Bardzo się cieszę, że jesteśmy na zewnątrz. Bardzo się cieszę, ja myślę, że to jest, to jest. Naturalne miejsce, w którym. To są ludzie, patrzą, troszeczkę są. Dziwią skrępowa... się, proszę państwa. Tak, skrępowa... e, chcą wejść, kupić. E, o, kupić Dziwią kupić, się nam, a ten stolik, przy którym rozmawiamy o Konradzie, stwarza pewną barierę, prawda? To. Taką, taką Ta zanętę na... i barierę naraz. Więc dzieje się tu rodzaj kosmosu w kosmosie. Mamy nadzieję, Nami że. Od numer 9. Zachęcamy państwa do tego, żebyście sięgali. Też po te odcinki. To nie trzeba wszystkiego od razu wysłuchać. To można. E, odczekać. W ogóle jest samy to jest Jak ktoś się uśmiecha, tak, mówić. Ale jest za, zamaskowany taki a i te maski nie posłuchaj. Przez grzeczność mówisz cześć, ale nie wiem, czy to nie jest słowo Proszę Państwa, chcielibyśmy Dobra, zwrócić się także. Aha, myślałem, że to włączamy. Nie, to dobrze Cześć. Dzień dobry. Jak tam? Świetnie. Będę Gdzie jesteś? Na, swoim, na piwie. A, sama jesteś? Nie, sama. Nie ma też Mariusza. A co u was Na, się? Nagrywamy właśnie A, sam taką Konrada. Nie, jest, chodź, chodź, chodź. Nie, bardzo razie krzyczeć, dziękujemy, do widzenia. Dziękuję. Proszę to, Państwa, chcielibyśmy, chcielibyśmy Państwu zaproponować, jeżeli nie chcesz cięcia, to będę... może będzie dobrze, nie wiem, tak. Prosimy o komentarze, jeśli chcieliby Państwo zamiast opowiadań wysłuchać listów, czy też, czy też esejów, czy też innej formy Konrada, czy też może tekstu powieści w odcinkach, albo dłuższego opowiadania w odcinkach. Czyli można by, ja bym to rozszerzył tak razie, Nie tylko Samsel czyta Konrada, ale Samsel może zaproponować Konrad. Tak, Czyli... możemy zaproponować. Mogę Może... przeczytać na życzenie, proszę tak, Państwa. Aha. Zapraszamy na festiwal Dużego Formatu, który będzie 17 października i mam nadzieję, że w tak zwanej, bardzo modne słowo, hybrydowej wersji e, i oczywiście będziesz. Znaczy ja nawet nie będę, pytam, będę, nie, nie upewniam będę, się, będę tylko będę po prostu e, będę Karol będę. będzie, czyli będzie Samson, będzie czytał e, Konrada. Do Edwarda Garneca, Cable House, Olston koło Ashford. 27 maja 1912 roku. Najdroższe Edwardzie. Mam szczerą nadzieję, że nie jesteś na mnie zbytnio rozżalony, o zwłokę w podziękowaniu za karamazowów. Bardzo miło z twojej strony, żeś o mnie pamiętał i oczywiście ogromnie mnie to zainteresowało. Ależ to niesamowita bryła cennej materii. Przerażająco niedobra. I uderzająca, i irytująca, zresztą nie wiem co Dostojewski sobą przedstawia i czego dowodzi, ale wiem na pewno, że jest dla mnie zbyt rosyjski. Sprawia to na mnie wrażenie zagorzałego, prehistorycznego bełkotu. Słyszę, że Rosjanie właśnie go odkryli. Życzę im uciechy. Trudność polega na tym, że ja również nie znam rosyjskiego, nie znam nawet alfabetu. Prawdę mówiąc, ty właśnie otworzyłeś mi oczy na wartości i zalety Turgieniewa. Pamiętam, że jako chłopiec przeczytałem Dym w tłumaczeniu na polski, w odcinkach w jakimś piśmie i szlacheckie gniazdo po francusku. Polubiłem te utwory. Czysto instynktownie. Zdrowa podstawa, ale niewystarczająca dla oceny krytycznej. Z czym nie ma absolutnie nic wspólnego rozpoznanie doskonałości literackiej. Tyś pierwszy utorował w moim umyśle drogę do zrozumienia jego sztuki. Poza tym dla mnie Turgieniew to Constance Garnet, twoja żona. A Constance Garnet to Turgieniew. Ona właśnie dokonała nadzwyczajnego dzieła wprowadzenia jego twórczości do literatury angielskiej. I w tych właśnie ramach tę twórczość widzę. Lub raczej odczuwam. O ile się nie mylę, jesteś jedynym człowiekiem, który widzi Turgieniewa na tle nie tylko ogólnoludzkim, ale i rosyjskim. W obu wypadkach jest wielki. Nadzwyczajna wielkość, jednak połączona z nadzwyczajną delikatnością, to nieszczęście dla artysty. Jak zresztą dla każdego człowieka. Klątwa ciąży nie na wykrzywionym, opętanym grozą dostojewskim lecz na Turgieniewie. W jego kołysce złożono wszystkie dary. Całkowitą trzeźwość umysłu i głęboką wrażliwość, jasność widzenia i subtelność reakcji, przenikliwość, niezawodną wspaniałą myślność sądu, bezbłędne rozeznanie rzeczy ważnych, istotnych w życiu człowieka i w widzialnym świecie, najklarowniejszy umysł, najgorętsze serce, największą zdolność współczucia i wszystko to w doskonałych proporcjach. Wystarczy, by zniszczyć każdego pisarza. Wiesz bowiem, kochane Edwardzie, że gdybyśmy wspólnie schwytali Antinousa, i wystawili go na widok publiczny, na wystawie światowej. Przysięgali, że jego życie jest równie doskonałe jak jego kształty zewnętrzne. Nie przyciągnęlibyśmy ani jednej setnej tłumu cisnącego się obok, dla rzucenia okiem na dwugłowego słowika lub jakiegoś bezwolnego, szczerzącego zęby olbrzyma w homoncie. Tym właśnie jest Dostojewski. Zawsze Twój. Józef Konrad. Dziękujemy serdecznie za oglądanie. Zobaczymy. Dzień dobry. Szkoda, że, że nie było Pana przed chwileczką, bo my tutaj czytaliśmy listy Konrada. Zwłaszcza te w których on się niepochlebnie wypowiada o Dostojewskim, on bardzo nie lubił literatury rosyjskiej, poza Turgieniewem, który był dla niego perłą rosyjskiej literatury i po prostu